Szanowni Państwo, druhny i druhowie, drodzy mieszkańcy, w minioną sobotę na placu przed naszą remizą wspólnie powitaliśmy oraz uczestniczyliśmy w poświęceniu nowego samochodu dla naszej jednostki. Ostatnie takie niecodzienne wydarzenie przeżywaliśmy trzynaście lat temu. Wtedy nastąpiło przekazanie zupełnie nowego, średniego samochodu ratowniczo-gaśniczego typu M A N. Dziś, po trzynastu latach od tamtego ostatniego wydarzenia, mamy, znowu mamy powód do dumy i radości. Moi drodzy, lekki samochód rozpoznawczo-ratowniczy dla naszej jednostki stał się faktem. Mamy to. Zrobiliśmy to wszystko wspólnymi siłami. A teraz pozwólcie, że opowiem Wam i zaprezentuję Wam nasz nowy samochód. Nasz nowy, lekki samochód ratowniczo-rozpoznawczy to Mitsubishi L dwieście typu pick-up z silnikiem o pojemności dwa przecinek dwa litra, mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, z automatyczną skrzynią biegów oraz napędem cztery na cztery. Auto posiada kabinę pięcioosobową, wiele niezbędnych funkcji, w tym kamerę cofania. Dodatkowo ponadto wyposażenie tego pojazdu, które nadaje cech bojowych wozu Straży Pożarnej, stanowi na pewno wrażenie robi oklejenie tego pojazdu. To jest belka sygnalizacji świetlno-dźwiękowej zamontowana na dachu pojazdu. W kabinie pojazdu znajduje się panel sterowania tą sygnalizacją, znajduje się radiostacja do nawiązywania łączności. Na przodzie tego pojazdu znajdują się światła typu stroboskop zamontowane na grillu. Ponadto auto wyposażone jest w wyciągarkę samochodową. Jeszcze jednym elementem ważnym, który niezwykle ułatwi pracę strażaków, dobywanie sprzętu z głębi przestrzeni ładunkowej, jest podest roboczy, który również jest na tym aucie zamontowany. Właśnie wyjeżdżamy z remizy.
Szanowni Państwo, na pozyskanie samochodu, który stał się naszą własnością, złożyło się kilka rzeczy. Przede wszystkim na przełomie ostatnich kilku miesięcy założyliśmy na portalu Zrzutka zbiórkę pieniędzy, którą prowadziliśmy od sierpnia do czerwca, od sierpnia ubiegłego roku do czerwca bieżącego roku. Ponadto zorganizowaliśmy akcję Szafowanie. Współorganizowaliśmy pierwszy wielkopolski zlot morsów w Skorzęcinie. Rada Gminy i Miasta Witkowo wsparła również dofinansowanie na wniosek, który złożyliśmy w ubiegłym roku. Nowy lekki samochód ratowniczo-rozpoznawczy dla naszej, dla O S P Witkowo podnosi naszą mobilność. Tego wielkiego, niecodziennego wydarzenia i sukcesu, którego byliśmy uczestnikami, nie byłoby, gdyby nie wieloletnie zaangażowanie strażaków, władz samorządowych, lokalnych przedsiębiorców, a przede wszystkim Was, drodzy mieszkańcy, którzy aktywnie włączyliście się w zorganizowane przez nas inicjatywy. W imieniu Zarządu Ochotniczej Straży Pożarnej w Witkowie dziękuję wszystkim, którzy się do tego sukcesu przyczynili.
Dziękuję wszystkim zaangażowanym strażakom naszej jednostki, druhnom i druhom O S P Skorzęcin, inicjatorom zorganizowanych akcji oraz ich realizatorom, czyli Wam, druhny oraz druhowie. Dzięki Waszej determinacji, uporowi oraz ciężkiej pracy udało nam się to wszystko zrealizować. Dziękuję radnym Rady Miasta i Gminy Witkowo na czele z przewodniczącym panem Piotrem Jóźwikiem za udzielone nam wsparcie finansowe zakupu samochodu, a także przekazany voucher na kwotę trzech tysięcy złotych, który pozwoli na jego doposażenie. Dziękuję burmistrzowi gminy i miasta Witkowo, panu Marianowi Gadzińskiemu, za wszelkie udzielone nam wskazówki, rady, wsparcie finansowe organizacji tego niecodziennego wydarzenia oraz pokrycie wszystkich kosztów związanych z organizacją zakupu pojazdu, jego rejestracji i ubezpieczenia. Dziękuję lokalnym przedsiębiorcom, a w szczególności firmie Korlen, pani Elżbiecie i Sławomirowi Korczyńskim oraz firmie Liderpol, Liderpol w osobie Konrada Plucnera za wsparcie, jakiego nam udzielają. Szczególne słowa podziękowania kieruję do Was, drodzy mieszkańcy gminy, za Wasze zaangażowanie w podjęte przez nas inicjatywy, które pozwoliły pozyskać dodatkowe środki i w znacznym stopniu przyczyniły się do zakupu samochodu. Wykonaliśmy wszyscy kawał dobrej roboty. Mamy to, na co pracowaliśmy przez kilka ostatnich lat. Po raz kolejny mogę powiedzieć, że w jedności siła i tylko zgrany zespół może tak wiele osiągnąć. I my ten zgrany zespół właśnie wspólnie tworzymy. Raz jeszcze wielkie słowa uznania i podziękowania za to, co dla nas robicie.